Dance with me.
Back and forth. Move my
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale krystalina.com i dzisiaj idziemy na sanki. I dlatego idziemy na sanki, bo zobaczcie, ile śniegu napadało. Wow, no to idziemy. No to na początek idę na taką mniejszą górkę, zobaczcie. O, na taką. No to zjeżdżam. Dobra, no to teraz poszłam na trochę większą górkę, możecie zobaczyć. Zobaczcie. Jest o wiele większa. A potem oczywiście pójdziemy na jeszcze większą, ale tam już sama niestety nie zjadę. Dobra, no to będę zjeżdżać. Ale było fajnie. No to zjeżdżamy teraz z najwyższej. No to teraz będziemy zjeżdżać z najwyższej górki. No to teraz będziemy budować bałwana. No to teraz jesteśmy na polu, gdzie jest trochę więcej śniegu. Idealnie, żeby ulepić bałwana. No to lepimy.
No to zobaczcie, jaki bałwan mi wyszedł. Akurat spadła tu głowa tego bałwana. No to my już będziemy kończyć. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. I do następnego filmiku. Pa, pa!